Cześć, witajcie, z tej strony Papaj, witam was w piątkowym poranku. Może już nie takim poranku, ale zależy, jak to wstaje. Najpierw chciałbym sobie omówić eventy, bo wiadomo, jak piątek to początek jakichś evencików. Więc tak, mamy tylko 4 evenciki bez większego szału. Mianowicie pierwszy to sterylne sedesy. Dzięki niemu warto teraz pukać epickie przedmioty w kibelku, bo mamy aurę razy 2. Oraz jeśli ktoś jest na tyle daleko w pupilach, że ma pokonanego tego pana, no to jak najbardziej może go przez ten weekend zdobyć. Ja jeszcze niestety nie. Będziemy raczej szukać za jakiś czas. Następny evencik, jaki mamy, to kocioł w kuźni, więc to jest coś, na co czekałem. Generalnie u naszego ziomeczka Kowala zamiast 5 możemy aż 15 przedmiotów rozmontować. No i dzięki temu mogę dalej sobie pchać wieżę, bo te surki nam wtedy będą się na bieżąco zbierać. A tak to jest limit 5 i wtedy niestety chcąc nie chcąc nie mamy tyle miejsca. Oddałem od razu itemek wiedźmie. Kolejnym eventem jest epickie szaleństwo zakupowe. No i to dla nas, dla graczy free to play i eco raczej jest takim useless eventem, no bo to po prostu mamy 5 razy większą szansę na epiki w sklepach, więc nawet jeśli je znajdziemy, one kosztują grzyby, no i niestety nie skorzystamy. Ale no pupil Paladon jest jeszcze do znalezienia w teorii, więc gdyby, to wątpię, że ktoś aż tak poleciał, chociaż no kto wie. Tutaj mamy pupila Paladon. To jest zresztą pupil również, którym właśnie będziemy grali później. Ptaś tak naprawdę Paladona jeszcze pokona, ale Heraldona już nie jest w stanie. Po prostu wtedy przechodzi się na Paladona, a Paladonem na około 70-80 poziomie sobie dalej tutaj wtedy ruszamy, więc no też ważny pupil, ale to jeszcze nie teraz. I Epicki Festiwal Farciarzy, czyli powód, dla którego chcielibyśmy właśnie zakręcić się kołem. Mi już jakieś reklamki zaczęły lecieć, będę sobie jeszcze zbierać, bo mamy szansę na darmowego epiczka i również w kościach. Ale niestety ja już kości sobie dzisiaj rano grałem i nic takiego nie padło. Troszkę stypa, no ale jutro sobota, jutro się pewnie odkujemy. <laughs> Wiadomo dlaczego. No nic, to jest tyle z eventu. Właśnie ja jeszcze tak wewnętrznie ze sobą zastanawiam się, żeby po prostu Czy robić pić piwka w karczmie? Możecie mi doradzić, czy warto, no szkoda trochę tych grzybków uszczuplać, nie dostajemy żadnego golda, lepszego żadnego expa, więc wydaje mi się, że chyba szkoda trochę 30 grzyba na taki weekendzik, który mi prawdopodobnie nie zrekompensuje wcale. Mamy już dzisiaj w ogóle 16 dzwoneczków. No tak naprawdę zrobiłem takie strasznie podstawowe rzeczy. Jak widzicie, o, zagrałem z farciarzem, wrzuciłem coś tam do kibelka, rozmontowałem, nakarmiłem, portal gildyjny z hydrą, wrzuciłem przedmiot, tam rozmontowałem jeden, zagrałem w kości, w ogóle dwa razy tutaj kazali mi grać, już mamy 16 dzwoneczków, więc w ogóle bajka, no pół miliona expa praktycznie, ponad pół miliona golda, więc miodzio. No i to co, no całkiem, całkiem przyjemnie po prostu te buściki. Dzisiaj nam tam wpadł grzybek, jutro, pojutrze, po pojutrze trochę surek, sporo kamienia, więc jak najbardziej, no i nieśmiertelka, a z tymi potkami ona na pewno się przyda, bo siłkę doszukaliśmy, ale nadal będę się starać. Wiadomo, im dłużej mamy nieśmiertelkę, tym lepiej dla nas. Jeśli chodzi o twierdzę, no to ulepszają nam się cały czas te kwatery. Obecnie wygląda to tak, że tu mamy dyszkę, tu mamy dziewiątkę, dyszkę. Skarbiec sobie podniosę na dyszkę, jak tylko skończymy ulepszać kwatery. No chyba, że tu by nam wystarczyło. Mamy 530 tysięcy kamienia, 133 tysiące drewna. No nie, jeszcze absolutnie nam na twierdzę dwunastkę nie starczy. Tu mamy czwóreczkę, szósteczkę, szósteczkę. No i to kwatery lecą nam na 11, nie, twierdzę na 13 już bym wtedy puszczał, więc no 13, 14, 15, trzy poziomy twierdzy, co poziom lepsze surki, więc później tego hoka łatwo byśmy na 15 nadrobili. Tutaj natomiast sytuacja wygląda tak, że mamy 1, 7, 1, 6, 3, 5, 7, 8, 10 i to nam leci na dyszku. Robiłem już dzisiaj kości ze względu na to, że dopiero jutro rano będę mieć ukończony ekstraktor, więc dzisiaj nie dostawałbym nawet lepszych rzeczy. Mamy chwilowy przestój, ja delikatnie ulepszałem sobie Władka, no bo niestety już powyżej 50 poziomu troszkę ciężko tu bić ludzi, wiadomo, że bijemy golasów, ale no dzisiaj był taki fajny golas na 50 poziomie, niestety chyba usunął konto, albo Shakesy mu usunęły konto, bo jak go próbuję wyszukać, to nie ma, jest taka informacja, więc może za dużo osób go znalazło i nie wiem, dostał bana na przykład, albo udowodnili komuś po prostu, że to było czyjeś konto. Może zobaczmy sobie w topce, ale nie ma tutaj nikogo, kto by dostał bana. No, bo w teorii ta osoba mogła dostać bana.
Więc no pytanie, czy Hołe był... No nie, no nie chcę tu na nikim tu wieszać. Tutaj też jakiś ziomeczek już nie jest w żadnej gildii, więc w teorii mógł wyrwać banicję. Tutaj, no dużo, dużo jest takich osób. Nie będziemy oceniać, może po prostu tamta osoba zdecydowała się usunąć konto i na przykład założyła sobie nowe na tym serwerze pod innym nickiem. Tego już się nie dowiemy. No a żadnego golasa niestety nie znalazłem z wyższym poziomem, ale mniejszym niż setny. I dzisiaj 3 na 5 walk ugraliśmy na tego golaska, no ale no wiadomo, 3 levele w górę, 10 w dół, bo 2 razy 5 zawsze te porażki się liczą, więc jesteśmy tak jakby 7 poziomów w dupkę. A szkoda. Dlatego tego Władka sobie delikatnie podnoszę, raczej jak tylko ekstraktor mi się ulepszy, będziemy zaraz tego Władka jeszcze podnosić, żeby sobie tą ekonomię zachować, a z sercem na razie się wstrzymamy. Jeśli chodzi o runki, to wczoraj robiłem sobie po południu jakoś reset, mamy tu praktycznie 25 tysięcy i tu zbierało się już prawie 12, zbieram teraz do 25 500, żeby wybiło tu ładne 50 koła. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja tutaj już widzę delikatnie takie zielone światełko i bardzo mnie to cieszy, bo to jest ten taki pierwszy etap. Więc tam nie pamiętam dokładnie, co to oznaczało, ale po prostu już się coś tu ładuje, więc no jak najbardziej spoczko. Te rzeczy mamy omówione. Jeśli chodzi o wiedźmę, no to niestety jeszcze czwartego zaklęcia nie mamy, cały czas czekamy. Natomiast wczoraj wydarzyła się super rzecz, <clears throat> przepraszam, bo jak szukałem sobie po prostu brońki, czy tam czegoś tutaj za reklamę, poleciał nam w końcu stojak. No i na stojaku mamy już te nasze itemy, podawkę. Ja będę starał się jeszcze coś tutaj dorzucić na ten moment. O tu, aha, tylko właśnie, no dwa grzyby, nie, niezła próba, niezła próba. Playa Games. No absolutnie nie. Może coś nam dropnie jeszcze po prostu z awki, może coś nam dropnie z wieży, co będziemy mogli założyć i by miał runkę akurat. O lochach jeszcze będę rozmawiać. Tutaj już właściwie możemy powoli przechodzić do tych lochów, tylko zaatakujmy sobie PvP, które no niestety przegraliśmy. Jeśli chodzi o pupile, obecnie mam jakikolwiek procent tylko na toperza, nawet wczoraj prawie go ubiłem, było tak mega close, coś około 11%, więc po prostu go sobie biję, no bo tutaj ulepszamy Kulkona, tutaj ulepszamy ptasia, więc nic nie jesteśmy w stanie zrobić. Tu ulepszamy wykijadło, nie jesteśmy, wydrzewa już absolutnie nie ubijemy.
Tutaj również to jest mag, więc absolutnie nie ubijemy. No i tak samo w wodzie, tak naprawdę tych dwóch już pokonaliśmy nie Kroksem, a Koniksem. Kroksa wyżej nie podnoszę, bo no szkoda, szkoda tych owocków, mam w sumie na styk, żeby go podnieść, a tak naprawdę no Koniks jest już dużo, dużo mocniejszy niż ten Kroks, więc Koniksem ciśniemy jeszcze trochę i będzie szlałowąż. Śmieszna historia, bo woda u mnie była najsłabszym żywiołem na poprzednim koncie, na tym takim obecnym mainie. Aktualnie no najlepiej się rozwija tutaj, więc fajnie. Zaczyna to dobrze wyglądać. No i ten Konix ma już nawet fajne obrażenia. Daje radę, że tak to nazwę. No i z pupili to jest właśnie tyle. Mówię, jedyne PvP, znaczy jedyne środowisko, jakie możemy ubić, to jest tutaj. Natomiast zaatakuję sobie na szybko rękę, żeby już leciał cooldown. Kurczę, nie siadło. Ja sobie może rozdam te parę pieniążków, które mamy. Kurczę, drogo już jest. Takie 10 damy radę wrzucić. Zwolniły nam te podstawy, tak jeszcze wspomnę. No bo generalnie wiadomo, że... O, może sobie intkę podniosę, żeby... Nie, szkoda kasy. Zręczność mógłbym jedynie do 500 może podniosę i tyle, żeby też tam na tych zwiadów sobie troszkę lepiej radzić. O kurde, przesadziłem. No to muszę do równej liczby. No te podstawy nam zwalniają tak naprawdę, bo teraz bardzo, bardzo szybko to będzie drożeć, a w dodatku my idziemy pod golda, pod expa, więc tym bardziej te surki już nie będą aż tak gnać, one popędzą za jakieś 200 poziomów, jak przejdziemy na expa, na golda. Kurczę, myli mi się, nie wiem czemu aż tak. Jeśli chodzi o awkę, to dzisiaj możemy sobie odebrać dwa pupile. Właśnie ja też przez to mam ustawioną ją tak krótko. Pierwszego pupila mamy tutaj, Dziubinga, a następnego pupila mamy po zmroku, po 18 Kiciura. Mam nadzieję, że siądą. Ja w tym celu sobie od razu zrobię zadania zamiast wypraw. Dzisiaj wyjątkowo, bo kurczę pecha mam do tego, a nie chcę bez sensu pić piwek później. No w sumie pić grzybków, piwek, podobnie. No i zostały nam lochy. No i obejrzenie w sumie walk, więc może dzisiaj sobie najpierw nadrobimy od tego momentu. Wczoraj ubiliśmy sobie ten portal do końca, no ale myślę, że tu nie ma żadnego zdziwienia, bo skoro ja ten portal praktycznie na strzał robiłem 50%, no to wiadomo, że na takim procencie już praktycznie musieliśmy to ubić. Pięknie nam siadło. No i teraz ubiliśmy później pierwszego gościa w 13 piętrze.
No tutaj pod gradem ciosów zasypany 180 milionów expa, więc no wy niestety nie widzicie, chociaż o, następny poziom 75 milionów kosztuje, więc no tak to są takie 2-2,5 poziomu tak naprawdę, bardzo dużo. No a tutaj już tak naprawdę biliśmy sobie wieżyczki, tylko jak widzicie, o tutaj no Kunegunda zrobiła pogrom, bo z 17 milionów ubija sama 13. No i tutaj dla nas to jest wiadomo już formalność. Tych walk nie chcę wam chyba całych puszczać, bo to zresztą są wysokie procenty, tu nie ma nic fenomenalnego. O, tu ubiliśmy sobie Dziubanga, więc zobaczmy, jak ten konik skosi pięknie krytami i ugrywa. Później mieliśmy takiego gostka, czy tu również, o tutaj Kunegunda aż tak się nie popisała, więc zobaczymy, czy u nas jakaś może fajna seria wpadła. Okej, bez tam większych serii, ale wiadomo, fajnie. Z tym króliczkiem bardzo się wczoraj poirytowałem. Nie, to właśnie z tym gościem, przepraszam, że tak ten. To jest... Nie, to też jest Woj. Ja musiałem chyba jakieś walki nie zapisać. Albo to po prostu był... Albo to był Woj? I teraz już nie wiem. Nie, nie zapisałem wszystkich walk na pewno. Jeden zwiadowca. Wczoraj ja już się praktycznie poddałem, przez to w ogóle poszedłem na 13 piętro. No bo tak sobie atakuję, tak sobie atakuję. No i mówię, kurczę, no... No nie siada mi ta wieża. No chyba tu już te procenty spadły, bo nie sprawdzałem. Mówię, idę na 13 piętro. No a później tak patrzę, bo zmieniałem broń. Mówię, co jest? Ja mam 98% i 3 razy albo 4 mi nie siadł tamten loch pod rząd. I zaatakowałem jeszcze raz i oczywiście już siadł bez problemu. Ale no zobaczcie, jak ta gra czasem płata figle. Obejrzmy sobie tutaj jeszcze walkę z zajączkiem. Tutaj tak przepraszam, że przerywam, ale chciałem zobaczyć, ile ta Kunegunda walnęła. Z 20, no 7 milionów, więc tak nawet stabilnie. I my tutaj już kończymy. No 8 ciosów. Dawno nie mieliśmy takich rekordowych serii, ale to co? No i dzisiaj super sytuacja, no bo zobaczcie. Wczoraj portal do piekieł, dzisiaj portal do piekieł. A wiecie, co to oznacza? Dokładnie, trzasnęliśmy na strzała tak naprawdę tutaj pana w lochach, więc możliwe, że tu jakaś seria na nas czeka. 8 ciosów było.
6 osób. No ale kryty blisko 5 milionów, nie? Więc no ja tak tylko... No nie chcę tutaj się za bardzo unosić, ale kurczę, fajnie, fajnie. No na raz nam siadł portal, to już jest naprawdę dobrze. No i teraz właśnie mam dylemat jeszcze. Tak wygląda walka z wróżkiem Henrykiem. No ewidentnie tutaj mało siada mi ten, bo zobaczcie, u niego jeden kryt, u mnie jeden. U niego dwa, u mnie dwa kryty. No i tak naprawdę sporo bez kryta. Więc wydaje mi się, że on nie jest tak daleko do ubicia. Tak naprawdę wystarczy, że mi siądą 3 kryty, a mu max 2 i jestem w stanie go ubić. Tylko no muszą siąść te kryty. Okej, wracam po krótkim cięciu. No i właśnie tutaj kwestia wygląda tak, że brakuje nam po prostu tego krytka. Ale nie chcę znowu wrzucać za dużo golda w szczęście. Takie 4 mogę, żeby tu było równo. No bo to nadrobimy gemami. Tylko teraz właśnie mam dylemat. Zaraz przez to pokażę procenty. Czy bić to 13 piętro i próbować, bo ich nie chcę absolutnie. Ten gościu nam daje 14 milionów expa, to jest aż żenujące. Tu nie mamy jak, tu nie mamy jak, tu nie mamy jak, tu nie mamy jak. To jest w ogóle już cholernie ciężkie lochy. Ten też jest ciężkim lochem. Mrok wiadomo, że mamy bardzo duże procenty, tylko ja cały czas chciałbym nadrobić gemy, bo znowu tutaj w świetle nam poleciały klucz do tego, klucz do tego i to jest zmarnowane 17 godzin kopania, a tak samo w mroku zaraz nie chcę marnować, zresztą tutaj to tylko tymi epikami się trochę może dam radę uraczyć. Więc w pierwszej kolejności myślałem jeszcze tą wieżę pociągnąć, prawie do 40 jestem w stanie, przynajmniej chyba do 37, 38. Kolejne epiki i tu mam przynajmniej ten procent golda. Tutaj mi nie zabierze to też czasu kopania. Tornado tam w jeden dzień sobie tknąłem, robiłem na strzała, więc może coś tornado sobie ruszymy pod golda. No ale wydaje mi się, że chyba najlepiej, żebym cisnął ten 13 piętro, bo no z tego dostanę dużo expa i to odblokowuje mi kolejne perspektywy. Niewykluczone, że jak tu by mi nie poleciała jakaś broń, to nie ubiję tego lochu, bo tutaj właśnie przełączę okienko. O, widzicie, jak fajnie mam uszykowane. Tak troszkę ocenzurowałem, bo nie chciałem tej przeglądarki jakoś zniekształcać, ale jak wyglądają nasze lożki. No wiadomo, tutaj mamy, oj, tutaj mamy 100% bezapelacyjnie, na Piotrusia Pana jest 87, na tego smoka, mówię, jest 8,5, no tylko kurczę, to jest 14 milionów expa, to jest żenua.
A tu mamy na przykład 191 milionów expa. No i już to wygląda troszkę, troszkę lepiej. Tak naprawdę dużo się te walki nie różnią. To jest zaledwie 0,3%, więc chyba wolę sobie właśnie ubić pana Henryka. Natomiast no, tak wygląda kapelusz, mówię. Zresztą to nie są atrakcyjne lochy. Zobaczcie, 31 milionów expa. To jest bardzo mało. To tak naprawdę jest tylko pod klaser i pod epiki. Śpiewające syreny, to i tak w sumie jestem w szoku, że aż tyle, bo to jest ciężki loch. 14 milionów expa również daje. To również 14 milionów expa, bo to są wszystko 210 poziomy, tyle samo expa. No i no tego Heimdalla jesteśmy troszkę bardziej już niby tam do przodu. No ale najlepiej wygląda ten pan Sutener Petyr, na którego już tak zobaczcie, no w niektórych walkach jak on nie strzela krytów, nie wiem, czy tu mogę tak przejechać, mogę, o fajnie, bo widzicie kursor. No tutaj on wiadomo strzela kryty, ale tu od mniej więcej tego momentu są walki, gdzie on tych krytów nie strzela, a ja strzelam kryty. Jeśli mi dojdzie troszkę HP, troszkę pancerza i troszkę obrażeń, to tu już się pojawi okienko, on daje 123 miliony expa i to jest naprawdę przyjemna liczba. I teraz jeszcze właśnie chciałbym pokazać resztę 13 piętra. Tutaj mamy później 2,2%, więc to znowu są średnie procenty. Oj, uciekło mi. 2,2%, ale to jest nadal kolejne 205 milionów expa, więc jak ja wbiję 400 milionów expa, to jestem jakieś 5 poziomów do przodu. Dlatego też tak bardzo myślę, żeby to 13 piętro popchnąć, bo później natomiast wieża wygląda w taki sposób. Ja sobie tutaj odpalę od 30 pozostałe. I teraz tak, tutaj mamy, a no my jesteśmy teraz od Piotruś Pan 34, 87, 81. Tu są dwa cięższe lożki, no ale 57, 47, 39 i tu są już dwa naprawdę ciężkie lochy, ale do 40 myślę, że dzisiaj jesteśmy w stanie popchnąć. Ja myślę, że warto będzie popchnąć, bo to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 lożków, czyli 7-8 godzin do 20, 21 powinniśmy dać radę i dzięki temu 10% więcej golda, no to już jest kupa kasy, to jest kupka kasy naprawdę konkretna i po prostu sobie będziemy mogli dalej jakoś brykać i po prostu statami spróbować nadrobić. No jest chwilowo ciężki moment. Jeszcze z ciekawości sprawdzę tornado, jak ono wygląda. Chyba tu.
Nie, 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 symuluj po prostu. No zobaczcie, tornado jestem w stanie sprawdzić dopiero 486, to jest siny gul. On jest bardzo silny i jak widzicie, on mnie na hita robi, ale no nie ma nigdzie symulatora na niższe tornado, tylko wydaje mi się, że no ja to tornado do jakiegoś 200, 300 bez problemu powinienem pchnąć, bo generalnie ten siny gul jest na tyle silny, że do niego jest łatwo dojść, ale później faktycznie długo, długo się z nim walczy i tych bloków jest później więcej, bo to są wszystkie takie, ja wiem, że wy widzicie przycięte, ale widzicie po pozycji, to jest numer przeciwnika, no to tutaj jest najwięcej tych wszystkich bloków. Zobaczmy, jak wygląda nasza walka z siłą. Czasem jej coś tam hitniemy. No ale no nie, no to wiadomo, jak to wygląda. Wrócimy sobie do shakesików, bo możemy zaatakować loszek. Więc no ja tak jak mówię, idę na wieżę. No i zobaczcie, tu już w sumie, mimo że jest procent ogromny, mało brakowało. Zobaczmy sobie tą walkę. Ja już nie wiem, czy będę ją zapisywać, czy nie. Zapiszę może, bo do czegoś się to może jeszcze przyda. No tutaj bardzo mało moje pachołki zrobiły i ja sam solowałem od 13 milionów. 2, 3, raz, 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 2, 3. No żadnych serii mi nie wchodziły praktycznie. Przez to też to tak słabo wyglądało. Jeszcze chodzi o itemek. No to jest całkiem fajne, więc zamienimy, a to zaraz rozmontujemy. Atakujemy jeszcze arenkę na pożegnanko. Słabo. Tu już mogę tylko zrobić pana toperza, również lipa. No i to by było na tyle. Wspomnę jeszcze na koniec jedynie o tym, tak, mam już beryla. Właśnie wczoraj tego beryla aktywowałem i dzięki temu udało mi się 13 piętro jakkolwiek ruszyć, no bo tak jak mówiłem, czekałem do blokady, ale statystyki ma fajne, bo 327. Z gildii wydaje mi się, że ktoś odbierał tutaj szybciej. No na przykład zobaczcie, no on mógł odbierać też niedawno, ale już jest 20 statystyk w plecy. Tutaj też to jest mój poziom, a jest troszeczkę statystyk w plecy. No tu ma statystyki jak ja akurat, więc to mniej więcej jak ja musiał odbierać. Tak jeszcze szukam. 270, a no tak, no ale tu jest dużo niższy poziom. 353, a 242 poziom, więc zobaczcie, jest różnicy tylko 26 stat bodajże, a różnicy poziomów jest 30 prawie, więc to jest właśnie dobrze, że ja czekałem z tym i też odbierałem w momencie, jak nasza gildia miała na pewno 50 osób, bo widzę, że znowu ktoś tu się wykruszył, więc będziemy musieli zaraz pozapraszać kogoś, żeby ten hok Non-stop rósł. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie. Dzisiaj troszkę dłuższy odcinek, ale to po prostu rekompensuje wczorajszy krótszy. Zachęcam do zostawienia łapeczek w górę, subika, skomentowania filmu i trzymajcie się i cześć.